Ok, witajcie po zimowej przerwie. Jest trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ja wybrałem się na pierwszą zasiadkę w tym roku. Takie małe rozpoczęcie sezonu. Jestem nad wodą w Siepietnicy. Mamy godzinę piętnastą. No i co? Dopiero, dopiero zniosłem rzeczy na miejscówkę. Zaczynam rozkładanie i do zobaczenia później. Ok, z racji, że nie byłem przygotowany na ten wyjazd, bo jak zwykle u mnie to jest decyzja z dnia na dzień, że jadę. Sprzęt był totalnie uporządkowany po zimie. Nie było żadnych zestawów gotowych, więc teraz przygotuję sobie zestawy. Na jednym kiju na pewno przygotuję chodrik z popkami kałamarnica, ośmiornica. Może pokombinuję, może zrobię połówkę kulki tonącej, po-, połowę pop-upu. Na drugim kiju prawdopodobnie postawię na Ronnie Rig, na jakimś krótkim, krótkim przyponie, tak żeby mi się to wszystko fajnie w P V C zmieściło. Mój zestaw, jeden z zestawów, czyli chodrik, jest już gotowy. Wygląda on tak. Zdecydowałem się na połowę kulki tonącej, połowę kulki pop-up. I zaraz posyłam go w wodę. Także zobaczymy. Uważam, że może, może się tutaj sprawdzić. Teraz będę montował drugi zestaw, także Wam go pokażę. Będzie to zestaw, tak jak wcześniej wspomniałem, prosty Ronnie Rig na krótkim przyponie, tak żeby dało się tym rzucać bez obaw o splątanie. Ale zanim, zanim pokażę Wam, jak go montuję, to sekundka.
Fend off the enemy, sing out the jubilee with all the fire we can breathe. We're singing all day and you can't tame it.
Ok. Jak wspomniałem, jest bardzo ciepło. Więc tak, z bardzo głupiego powodu, który wygląda następująco, iż nie zdążyłem kupić żadnych zapasów karpiowych. Nie będę używał strzałówki. No, tak jak wspomniałem, nie zdążyłem się wyposażyć, nie, nie kupiłem żadnej na ten sezon. Użyję za to lidera w postaci ledkoru. Prosty węzeł. Żyłkę przyciągam przez, przez ledkor. Oczywiście wcześniej pozbawiam ten odcinek rdzenia. Mówię na ledkorze rdzeniem ołowianym. I na tym końcu będę dowiązywał szybko złączkę. Ledkor z ciężarkiem jest już gotowy. Zestaw gotowy, czyli Ronnie Rig, krótki włos, maksymalnie piętnaście centymetrów, ciężarek, ledkor i żyłka wiodąca bez strzałówki. Będę to zarzucał wszystko spakowane w P V C. W jednym zestawie, czyli ciężarek, cały przypon. Klasycznie, tak jak już dłuższy czas łowię. Więc nęcenie punktowe. Dodatkowo też za pomocą lufy dodaję, dodaję kilka kulek, dosłownie po dwie garści na zestaw i to wszystko. Tak to wygląda. Czyli woreczek P V, a w środku mamy ciężarek, cały zestaw i lider. I takie coś posyłam do wody.
Witajcie, jestem już po nocy. Jest godzina szósta piętnaście. Udało się zrobić jedno branie. I to w zasadzie jeszcze wieczorem, z racji tego, że już było dość późno i, i ciemno, to zdecydowałem się przetrzymać rybę do rana, żeby ją zaprezentować w całej krasie i w całej okazałości. Nieduża, kilka kilogramów, aczkolwiek bardzo ładna. Także teraz ją wam pokażę.